Co jest skałą, na której można budować? Co jest skałą, na której można na trwałe budować? To określenie na trwałe widzimy, że zwłaszcza w ostatnim czasie nabiera szczególnego, ważnego znaczenia, ponieważ dzisiaj zaczął się czas, rozpoczął się czas, gdzie coraz mniej rzeczy jest pewnych, przewidywalnych. Chciałbym, żebyśmy przeczytali przypowieść Jezusa z Ewangelii Mateusza z 7 rozdziału od wiersza 21 do 27. Nie każdy, kto do mnie się zwraca, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios. Wejdzie tam tylko ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W tym dniu wielu powie: Panie, Panie, przecież prorokowaliśmy w Twoim imieniu, wypędzaliśmy demony w Twoim imieniu, dokonywaliśmy cudów. Wówczas im oświadczę: nigdy was nie poznałem. Odejdźcie ode mnie, wy wszyscy, którzy dopuszczacie się bezprawia. Każdy więc, kto słucha moich słów, robi z nich użytek. Jest jak człowiek mądry, który swój dom postawił na skale. Spadł ulewny deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom, lecz on nie runął, bo był zbudowany na skale. Każdego natomiast, kto słucha moich słów, nie robi z nich użytku, można porównać do człowieka bezmyślnego, który swój dom zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, powiały wiatry i uderzyły w ten dom, a on runął i upadek jego był wielki. Pytanie zasadnicze. Co jest tą skałą z przypowieści Jezusa, która może stać się fundamentem i na której można na trwale budować? Nasuwają się tutaj słowa również z Ewangelii według Mateusza z rozdziału 16 od wiersza 15. Słynna rozmowa Jezusa z uczniami, gdzie zadaje im pytanie: za kogo mnie uważacie? Kim jestem dla was? Scena, która rozegrała się w rzeczywistości pod Cezareą Filipową, zelektryzowała w pierwszym momencie uczniów.
Wszyscy zamilkli. Odważył się odezwać tylko Szymon, który później został nazwany Piotrem. Na pytanie Jezusa odpowiedział: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Jezus zachwycony mówi: dobrze, Piotrze. I wypowiada Jezus następne charakterystyczne słowa, które są źródłem wielkiego, powszechnego nieporozumienia i zwiedzenia. Proszę słuchać uważnie i sprawdzić to w tekście oryginalnym, czyli greckim. Jezus odpowiada Piotrowi: dobrze, Ojciec, sam Ojciec z nieba objawił ci to. I mówi: Szymonie, ty jesteś Petros, czyli kamień, kamyk. A ja na tej Petra, skale, opoce zbuduję mój kościół i bramy piekielne nie przemogą go. Gra słów pozornie podobnych. Piotr, Petros. Owa skała, która może stać się fundamentem, opoką, to Petra. W wypowiedzi Jezusa zawarta jest prawda, że na tym, co wyznał Piotr, na tej prawdzie, kim jest Jezus, że On jest Mesjaszem, czyli Zbawicielem, Synem Boga żywego, oparty będzie Kościół, którego nic nie zdoła poruszyć i przezwyciężyć. Ową skałą jest tak naprawdę Jezus Chrystus w istocie rzeczy i Jego Słowo. Jezus jest Mesjaszem, Zbawicielem. To jest fundamentalna prawda Nowego Przymierza, fundamentalna prawda całej Biblii. Na planecie Ziemia dla wszystkich ludzi jest tylko jedna skała, która może być fundamentem trwałego budowania.
Nie jest skałą i nigdy nie będzie Kościół ani religia. Żadna religia. Skałą jest sam Jezus Chrystus. Nie jest skałą, nie są skałą pieniądze, nie są skałą, nie jest wpływy, władza. Nawet nie są w stanie być trwałym oparciem, tak jak skała, rodzina, przyjaciele. Jedynym fundamentem trwałego budowania jest sama osoba Jezusa Chrystusa. Na czym budujesz? Na czym opierasz swoje budowanie? Swojego małżeństwa, swojej rodziny, swojego biznesu, swojej pozycji społecznej. Niektórzy już boleśnie przekonali się o budowaniu na nietrwałym fundamencie. Ja również. Żeby budować na trwale, samemu trzeba być zakotwiczonym w Jezusie Chrystusie. Samemu trzeba oprzeć się na Jezusie Chrystusie. Inaczej wszystkie nasze wysiłki w efekcie pójdą na marne. Innymi słowy mówiąc, musisz mieć tożsamość ugruntowaną w Jezusie Chrystusie. Życzę Ci, żebyś odnalazł swoją tożsamość nie gdzie indziej, ale właśnie w osobie Jezusa Chrystusa. Czas i okoliczności temu sprzyjają, ponieważ wydarzenia, które nam towarzyszą, są po trosze jak trzęsienie ziemi, są sprawdzianem tego, co jest trwałe, co prawdziwe, co nienaruszalne. Jest takie słowo, które wskazuje na to w liście do Hebrajczyków, rozdział 12, Od wiersza 25. Polecam przeczytać cały ten rozdział listu Hebrajczyków, ale ja przeczytam tylko od 25 wiersza. Strzeżcie się, abyście nie zlekceważyli tego, który do was przemawia. Jeśli tamci, mowa o Izraelitach, którzy wyszli z Egiptu, nie uszli bezkarnie, gdy odtrącili tego, który ich pouczał na ziemi, tym bardziej my nie ujdziemy, odrzucając przemawiającego z nieba. Ten, którego głos wtedy wstrząsnął ziemią, teraz tak zapowiada. Autor ma na myśli czasy ostateczne. Jeszcze raz wstrząsnę nie tylko niebem, ale i ziemią. Słowa jeszcze raz dotyczą usunięcia tego, co nietrwałe, ponieważ jest stworzone, aby przetrwało to, co niewzruszone. Co jest tym, co jest niewzruszone? Dlatego jako ci, którzy otrzymują niewzruszone królestwo, zachowajmy wdzięczność i z nią pełnijmy służbę w sposób miły Bogu, z szacunkiem i w poczuciu odpowiedzialności wobec Niego. Tym, co jest niewzruszalne, jedyna rzeczywistość niewzruszalna wobec wydarzeń, które się rozpoczęły i które się nie skończą już. Nie będzie lepiej. Będzie gorzej. Ale dobra nowina polega na tym, że jest rzeczywistość, że jest miejsce, które jest nienaruszalne, które nie podlega wstrząsom. To tak jakby podczas trzęsienia ziemi był budynek, który ma takie fundamenty, że nic go nie rusza. Tym jest Królestwo Boże. Swoje oparcie swojej tożsamości, tego kim jesteś, kim jestem, na Jezusie Chrystusie, wprowadza nas w wymiar właśnie owego Królestwa Bożego i umożliwia nam trwałe budowanie naszego życia, naszej rodziny, małżeństwa, biznesu, czegokolwiek, do czego nas Bóg powołuje. I w tym dziele trwałego budowania niech was Bóg błogosławi. Kiedyś byłem Zagubionym chłopcem z prowincji, który nie wiedział, kim jest, kim ma być. Nie miał kompletnie poczucia swojej tożsamości. Moi rodzice, moje rodzeństwo, koledzy nie byli w stanie mi pomóc. Wtedy zawołałem do Jezusa i On odpowiedział. Dał mi się poznać osobiście. Poszedłem za Nim. Zachwycony Jego osobą, złożyłem deklarację, że chcę Mu służyć. I w ten sposób zostałem ministrantem, lektorem, a później znalazłem się w seminarium, bo żeby służyć Bogu, myślałem, trzeba zostać księdzem. Od czasów, kiedy znalazłem się na rekolekcjach oazowych księdza Franciszka Blachnickiego, zacząłem czytać Biblię ze zrozumieniem i wtedy odkryłem prawdę o Kościele. Zobaczyłem również, jaka jest prawdziwa moja tożsamość w Jezusie Chrystusie. Zacząłem zadawać sobie pytania. Pojawiły się wątpliwości, a później, ku mojemu zaskoczeniu, odkryłem kłamstwa, które są zawarte w Kościele. Rzeczywistość, która nie ma nic wspólnego z życiem pierwszych uczniów Jezusa Chrystusa, z nauką apostołów i ogólnie z przesłaniem Biblii. Te poszukiwania i te odkrycia doprowadziły mnie do świadomej decyzji wyjścia z Kościoła katolickiego i rezygnacji z kapłaństwa. W jednym dniu, w wieku 35 lat, rozpocząłem życie od nowa. Nie było łatwo, była cena do zapłacenia, ale pozostałem wierny swoim przekonaniom i pozostałem wierny Jezusowi. Od momentu, jak poznałem Jezusa, jako młody człowiek miałem marzenie. Tym marzeniem było głoszenie kazań. Dzisiaj widzę po latach, że rzeczywistość przerosła moje najśmielsze marzenia, ponieważ nigdy nie przewidywałem, że będę głosił rekolekcje do narodu.
Wszystko to jest możliwe dzięki pastorowi Pawłowi Chojeckiemu, dzięki telewizji Idź Pod Prąd i tym wszystkim kanałom i przekaźnikom, które zechcą to nagranie udostępnić. Moje szczególne wyrazy uznania, wdzięczności, szacunku dla wszystkich tych osób, które pracują na zapleczu, również tutaj w warunkach domowych mojej żonie i moim córkom, które zadbały o nagranie wizji, dźwięku i o światła.
Ten program oglądasz wyłącznie dzięki wsparciu widzów. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, dorzuć się.